Dorian się w końcu wyspał. Prawie. Widzę, śpi jak zabity. Ale o siódmej wstał. No, na jutro się pewno, nazajutrz się pewno wyśpi, pewno, znając życie. Dobra, trzeba tutaj kontynuować wydobycie surowców. W takim rozrachunku widzę. Bo aktualnie słabo z tymi surowcami, stoi, surowcami stoimy. Ach, nadal Gastola nie udało się przekonać. Nie do końca jestem pewien, co możemy mu zaproponować, żeby go przekonać do nas w sumie. Przyznam szczerze. Nie jestem głodny? Nie. To jest git. A w końcu ktoś zbudował tutaj kolejną kuchenkę. Husarka buduje kolejną kuchenkę. Dajmy, żeby ktoś, kto tu będzie chciał, gotował sobie lepsze dania. Prąd tu dochodzi? Dochodzi prąd. No i dobra. Zaproponuj mu kobiety. <laughs> Nie mogę. Niestety czy niestety nie mogę. Tu, ej, ale to była całkiem fajna opcja, że właśnie coś takiego coś takiego wymyślić, tak? Że na przykład chcemy kogoś do nas bardziej przekonać, no to możemy go czymś tutaj zachęcić, tak? Takimi różnymi fajnymi, powiedzmy, rzeczami. To, było na, to byłaby na pewno ciekawa opcja. O, tworzenie dywanów. Niech będzie. Ktoś mógł zająć się w końcu budową tego generatora geotermalnego. Dorian, widzę, ma nie, strasznie twardy sen. W ogóle, żebym taką tą, tą narzutki, czy jak to nazwać, na końskie podkowy zabawkę, że tak to ujmę.
Dobra, zbierz tą stal. Dobra. I zajmij się budową. No, Dorion, do roboty, do roboty, nie ma obijania. Strasznie długo to drzewo ścina. Co my tu mamy? Escape pod. Ktoś tu może być ranny. O! Hmm. Husarka. Gdzie, gdzie ta postać była? Tu. Dobra, i lecimy uratować postać, tylko pytanie... W sumie to dobrze byłoby. Skąd ona jest? Ona jest w sumie znikąd, więc byśmy mogli ją w teorii przechwycić. Capture, o. Bo to nie ten, tylko capture. O. Więc przechwyciliśmy ją. Być może będziemy mieć nową postać. To było dobrze. To by było bardzo dobrze. Husarka zajmuje się, który ma najniższy skill medyczny. Patrzmy tak. Hackett ma tak. Pocięty tors, pocięte prawe ramię i pocięty left radius. Nie, nie, krak. Połamany. Czy coś. Czy grałem w Overworld dwa? Jedynkę grałem i było takie se. Psychic Drone, o Jezus. Nasi ogólnie mieszkańcy mogą trochę wariować.
No Gaston, dawaj. O! Przechwyciliśmy Gastona. W końcu, Jezus Maria, w końcu. Gaston, siema, witaj, witaj w rodzinie. Więc komu obiecałem? Wombaj, Wombajowi obiecałem, że będzie Wombaj z nami. Wamboy. Wamboy, o ile gdzieś tu jest Wamboy. No to jest dobry w konstruowaniu. W ogóle Hackett w czym... Może Hackett to jest jakaś tragedia, ona w niczym nie jest dobra. Artystką będzie dobrą, w sumie, no tak, niezła z niej artystka. Tak to ujmijmy. Sprzedają handlarzowi Nowelkuby jest słaba. No właśnie widzę. Strasznie taka średniawa. Nie wiem, czy w ogóle warto ją skit zatrzymywać. W niczym nam się nie przyda. W niczym. Spoko wam, bo nie ma sprawy. Dobra, więc, więc, więc... W sumie nie wiem, no zawsze się do czegoś przyda ewentualnie, właśnie do tych prac socjalnych, artystycznych i medycznych i strzelaniu ewentualnie. Niech będzie. Niech będzie. Wamboy, tobie trzeba dać jakieś zadania ogólnie. Więc tak, ty się zajmiesz po pierwsze kopaniem, bo jesteś do tego wprost urodzony. Serio, urodziłeś się do tego, żeby kopać. Sadzeniem, naprawą i konstruowaniem. A reszta jak będziesz miał czas. Możesz też targaniem się zająć i czyszczeniem w sumie. Właśnie, przydałoby się Wambojowi ubranie. Ale zaraz, chyba że... No, przydałoby mu się ubranie, tylko nie mamy skąd mu tego ubrania dać. Taka podstawowa kwestia. Trzeba budować ogólnie kilka rzeczy. Trzeba craft, potrzebujemy ogólnie krawca. Cześć Toś! Dobra, mamy krawca. Niech zrobi tak, t-shirta dwa razy, spodnie dwa razy, kowbojski kapelusz dwa razy.
Potrzebujemy nowego miejsca. W ogóle trzeba będzie się powoli myśleć o obronie. O, zdecydowanie. Dobra, tak niech będzie. Tak. Dobra, wstępnie tak zrobimy. I tu damy, żeby tu się śmieci, znaczy śmieci. Nie tyle śmieci, co właśnie te całe hamulce się odkładały, bo one też stanowią dobrą ochronę przed ostrzałem. Do sprzątania, do noszenia rzeczy. No zobaczymy, czy ona, czy ona w ogóle jest zdolna do sprzątania i noszenia rzeczy, jak ją uda nam się w końcu zrekrutować. Wtedy pomyślimy. Tak naprawdę. Dobra, potrzebujemy dalej, tak. O. Security czy obrona. Wieżyczka. Trzeba tu prąd dostawić. Okej. O, jak coś takiego na razie będzie. No i tak jest tak bardzo wstępny system obronny. Nic jakoś tam strasznie, że tak to ujmę, poważnego. Bo tam z kilku stron mieć pewność, że jak coś nas atakuje, żeby będziemy mieć czym się obronić.
I tu. I tu. Dobra. Czyli nasza ekipa będzie miała zdecydowanie co robić. Zdecydowanie tak. Może to pożywienie to zaraz się zepsuje. Jak szybciej nie zacznę nim się zajmować. No i czemu nikt w ogóle tego pożywienia jeszcze nie, nie, nie nosi. Przydałby się właśnie ktoś do noszenia głównie. Niestety nie ma nikogo takiego. A przydać by się przydał. Żeby w ogóle drzwi przydały. Okej. Dobra, noś te ziemniole, nie? Noś te ziemniole. Tak, ty nie przy przewijaniu. No wiesz, streamuję w sześćdziesięciu klatkach i Full H D. Może, nie wiem, czy to ma, może mieć coś do czynienia, ale no przy przewijaniu trochę laguje. Mam dwadzieścia parę klatek na sekundę zazwyczaj w tym wypadku. Dobra. Brak... Hunterowi brakuje broni. A czemu on jest hunterem? W ogóle tak. W sumie niech oni nie będą hunterami. O, dobra. I jest git. Chyba czekajcie teraz sekundę, muszę zapalić światło w pokoju, bo się zaczyna robić ciemno. To nie fajnie. No to zależy, no. To zależy od tego, na to spojrzeć w sumie tak de facto z tym przycinaniem. Wiesz, to jest alfa, więc to w sumie dużo można wybaczyć tak naprawdę. Dużo nie... Dużo, no mówię, to jest alfa, no. Czy komuś się tnie stream poza Pawełkowi? Czy poza Pawełkiem? Podejrzewam, że nie i restart tu nic nie pomoże, Pawełek. Pawełek, jeżeli ci się tnie, po prostu odpal niższą rozdzielczość. Ponieważ aktualnie streamuję Full H D i sześćdziesięciu klatkach, więc no może być zbyt wymagające dla twojego komputera to. To może być powód tego, że tak się tnie.
Dobra, zbieraj ziemniole. Zbieraj pyry. Bardzo ładnie. No dobra, to na razie po-, pożywienia nam raczej nie zabraknie. Niestety nie jest to pożywienie wysokiej jakości, ale lepszy ryc niż, niż nic. O, to widzę, zajmuje się wytwarzaniem. Bardzo mnie to cieszy, bo to oznacza, że zaraz będziemy mogli ubrać Wambo. O, Wamboy to w ogóle sam się, co ciekawe, ubrał. Sam ubrał koszuleczkę i spodenki, więc bardzo mi to się... O! Husarce udało się Haketa zrekrutować. O! Haket, w sumie to jest chyba ona. Nie, to jest on. Ciekawe. Ciekawe. Kto, no kogo dzisiaj damy w sumie? Kogo tutaj zaraz damy? To jest dobre pytanie. Przynajmniej tak, ona może zająć się sztuką, sadzeniem, ścinaniem, wardenowaniem, czyszczeniem, o, czyszczeniem, przełączaniem, o. Zawsze dodatkowa para rąk do roboty. Przynajmniej będzie komu czyścić podłogi. Niestety problem jest taki, że niestety nie ma, no nie może nosić, on nie może nosić niestety. To jest ten problem, że on nie, bo to jest on, pamiętacie, to jest Murzyn, to jest on. Może niestety zająć się noszeniem, to jest trochę lipa. No, ale przynajmniej będzie komu sprzątać, jak mówiłem. Mamy trochę brud ogólnie tutaj, więc na pewno nie zaszkodzi. Proszę, jak pięknie sprząta. W sumie możemy ją, jej i go także dać do czopania drewna. Drewienko się przyda. Zdecydowanie. Przynajmniej będzie, będzie mieć te aktualnie duży zapas ogólnie drewna. Znaczy nie będzie co narzekać. Tak, to będzie do, to jest ogólnie dozorca. Mama go nie, mama go nie uczyła, to teraz jest dozorcą. Dobra, dam, dajmy Eversa. Evers. Proszę bardzo.
Czy mamy jedną kobitkę ogólnie wśród nas? Husarkę. Eragona. W ogóle trzeba je też się przygotować. Trzeba je też się przygotować ogólnie też na jakieś takie zimniejsze pory. W sumie. Parkę, czyli parka to było co? Parka to było, jeżeli pamiętam, to była taka w sumie cieplejsze odzienie chyba. Tak, była taka ciepła kurtka ogólnie, więc parka może być całkiem przydatna tutaj. Czy będą młode? No raczej nie. Ale nie wiem, czy kiedyś nie widziałem jakiegoś moda właśnie na małych kolonistów. Nie wiem, czy coś takiego przypadkiem nie było. Wydaje mi się, że gdzieś to kiedyś widziałem, ale teraz wam nie powiem gdzie, nie, nie powiem wam jak to wyglądało, jak to się nazywało, bo dosłownie nie pamiętam. Nie, nie będzie Army trzy Wasteland. Pawełek, nie pyta się takiej głupoty, naprawdę. I pierwsze i ostatnie ostrzeżenie, Pawełku. Potem będzie ban. Więc uważaj sobie na takie pytania głupie. Czy coś będzie, nie będzie. Jest co jest, kropka. Strasznie laguje mi gra. Nie wiem, czy przez ilość postaci, ale mam aktualnie piętnaście dwadzieścia F P S-ów. Ho. Ciekawe.